Napij się herbaty. Od razu się rozluźnisz. Mogę ci to wszystko powiedzieć, bo jestem częścią tej rodziny. Oczywiście. Ciociu, od dzisiaj twoje smutki są moimi smutkami. Nie mogę patrzeć na twoje łzy. Dziękuję ci, mój drogi. Nie wiem. Naprawdę nie wiem, co jest z Rośni nie tak. Odkąd w jej życiu pojawił się Siddharth, nic nie jest jak należy. Nie chcę nic zrozumieć. My, rodzice, potrafimy wygrać z całym światem, ale zawsze sromotnie przegrywamy na oczach naszych dzieci. Mogę ci coś powiedzieć, ciociu? Tak? Nie uważasz, że jesteś za ostra dla Sida? On nie jest taki zły. Może po prostu go nie rozumiesz. Wiem, że do nas nie pasuje, ale bardzo kocha Rośni. On tylko gra. Nie kocha Rośni, tylko luksusy tego domu. Złapał Rośni w swoją pułapkę. Gdyby był porządny, nie mieszkałby tutaj, zostawiając swoich rodziców samych.